Jak już robimy to źle, to dobra, no to możemy nie chcieć wcale stosować tych leków albo stosować ich mniej, żeby już tych błędów aż tak strasznie nie popełniać. No i proszę Państwa, metody biotechniczne stosuje niestety tylko około 14% pszczelarzy. Przecież to jest, no to jest straszne. Ja mam przyjemność być częścią projektu Bitenet i w tym projekcie, proszę Państwa, tutaj jeszcze pani profesor Bieńkowska też na pewno o nim wspomni, tam są opisane przeróżne dobre praktyki pszczelarskie i metody biotechniczne krok po kroku, żeby je móc naprawdę zrobić, nawet jak się jest laikiem, tam też są opisane. Bardzo polecam wejść sobie na stronę i poczytać, zobaczyć. Oprócz tego, tak jak tutaj profesor Olszewski też wspominał, czy profesor Strachecka na którymś ze slajdów, gdzieś na początku, jesteśmy już w tej chwili częścią takiego dużego projektu Varroa Resistance 2033. Już mamy swoją, że tak powiem, mały taki swój bąbelek polski. Na pewno będziemy Państwa zapraszać do brania udziału. Ten projekt ma na celu właśnie między innymi oczywiście propagowanie stosowania raczej tych metod biotechnicznych, dzięki czemu będziemy mogli używać mniej leków, mniej chemii lać do ula, żeby jednak ten miód był zdrowszy, żeby to faktycznie było takie lekarstwo i na duszę, i na serce, no bez na przykład akarycydów, które jeżeli będziemy robić to dobrze, może w końcu okażą się zupełnie niepotrzebne. Bardzo dziękuję.